Weszłaś.
Wern, dowódca, miał klucz do krat, mówiłam ci. Zobacz, tam leży Franz.
Raczej to, co z niego zostało.
Co za bestia mogła zrobić coś takiego?
A, ciekawe.
Co takiego?
Mówiłaś, że Franz został ranny w nogę, tak?
Mhm. Trochę powyżej kolana.
Czym ją opatrzyłaś?
Zdążyłam tylko zdezynfekować spirytusem. Czemu pytasz?
Aha.
Zobacz. Wygląda na to, że potwór odgryzł Francowi tę nogę. Pozostałe ciała nie były naruszone. To znaczy oprócz ran odniesionych w walce.
Zaraz, zaraz. Sugerujesz, że potwór lubi smak alkoholu?
Mhm. Najlepiej zmieszanego z krwią. Tu raczej nic nie wskuramy. Trzeba znaleźć leże.
Jestem tuż za tobą.
O kurde, to zobaczcie. Nasze to coś lubi.
Nieszczęśniczka. Przyszła tu odczarować królewicza, a jedyne co znalazła to potworną śmierć.
Kurwa, jebane, pierdolone w dupkę utopce. Jak tego ścierwa nienawidzę.
Reddański wojak. Może chciał na własną rękę zabić potwora? Niemądre posunięcie.
No.
Shani, uważaj! Odsuń się!
Leżeć, frajerze! Leszczu jeden głupi. Zasrany. Dobra, lecimy.
Ciało kobiety. To pewnie jedna z tych, które liczyły na znalezienie tu królewicza.
To jest królewicz, czy co to jest? Ale combo frajer dostał.
Pełno zabitych utopców.
Tu jest leże chyba.
Rozkładające się ciała, wszędzie pełno śluzu i ten odór. To mi wygląda na leże. Świeże. Bestia musiała tu być całkiem niedawno.
Zbiorę próbkę.
Tu zbiegają się wszystkie.
To co robimy?
Zwabimy tu bestię.
Niby jak, skoro nie wiesz, co to za potwór?
Ale wiem, że lubi spirytus zmieszany z krwią. A tak się składa, że mam akurat trochę alkoholu.
Chyba nie zamierzasz się zranić albo...
Spokojnie. Tu jest pełno ciał, wykorzystam któreś. Biorę się do roboty.
W walce ci nie pomogę, ale po niej mogę się przydać. Rozejrzę się za jakąś kryjówką.
Lepiej będzie, jak poczekasz na mnie na górze albo wrócisz do siebie.
Ale...
Żadnych ale. Zaczekaj teraz w korytarzu, a jak pojawi się potwór, biegnij na powierzchnię.
No dobrze.
Shani, popatrz na mnie. Obiecaj, że nie będziesz się mieszać. Dobrze. A teraz idź się schować.
Uważaj na siebie, Geralt.
O kurwa! Co to jest? Ja pierdolę. Co to za ścierwo jest? No Geralt, idź! Ja pier... Co to strzela bombami, kurwa? Pojebało czy co? Kurwa. Jebana ropucha w dupsko ruchana. No ja pierdolę! Aha. Nie skacz tak, kurwo jebana. Chuj ci w dupę. Śmieciu zajebany. Co kurwa? Aha. Ale bez sensu to jest. No wypierdalaj, leszczu jebany. No kurwa! Ja pierdolę! No kurwa, no nie wierzę w to! Daj mi się kurwa zaatakować, pizdo jebana! Ja pierdolę, co to w ogóle jest?
Jebany pierdolony kangur, dupsko ruchany. No kurwa, nic nie widzę, bo to pluje jakimś kurwa jadem, chuj wie czym. Jeszcze jakieś kurwa zatrucie mam pierdolnięte. Jakiś kurwa mortal to jest czy co do chuja, moździerz pierdolony. Do chuja. Jaki jebany moździerz kurwa. Wypierdalaj, leszczu zajebany, kurwa, skacze to jak popierdolone. No chodź kurwa leszczu. Ja se kurwa poczekam, bo mam czas pizdo jebana. Kurwa. Co? Pierdolę ci zaraz kurwa też będę moździerzem pierdolonym. Bo nie rozumiem, jak ty kurwa możesz moździerzować. Jebany pierdolona artyleria kurwa ruchana. Więc spierdalaj z tym kurwa jęzorem jebanym. Śmieciu. No, skacz kurwa. Co kurwa? Wypierdalaj.
No kurwa, Quena sobie nie mogę zapodać. No wypierdalaj. Jebany kurwa wąż pluje jadem i mnie otruwa. O, mortal się odpalił. Kurwa jebana artyleria. Regeneruj się to pojebany. Leżysz kurwo jebana! Ja pierdolę. Co to za walka była pojebana? Co? Ten łajdak to był kurwa serio zaczarowany? Ja pierdolę.
Halabat! Glavetar! Tara Szajt Wód!
Co jest kurwa?
Co się dzieje?
O, nareszcie się obudziłeś. Jeszcze gadasz po ludzku. Już myślałem, że całą drogę będę rozmawiał tylko ze swoim odbiciem we wiadrze ze szczynami.
Gdzie ja jestem?
Na Albatrosie, czy raczej Hak Bar Tri w tym ich dziwacznym języku. W drodze do Ofiru.
Nie pamiętam, żebym zaciągnął się na statek.
O nie, bracie, to raczej ciebie to zaciągnęli. Ponoć zabiłeś ich księcia.
Co? Serio?
A tak, ropucha z kanałów. Zaraza. Chyba mam szczęście, że mnie nie zabili na miejscu.
Zależy, jak na to patrzeć. Znam trochę ofirskim. Słyszałem, jak mówili, że przyjechali tu na polecenie swojego króla, żeby odnaleźć i odczarować księcia. Przysięgali na honor swój, swoich rodzin.
A ja go zabiłem, świetnie. To teraz za punkt honoru obrali sobie pewnie doprowadzenie mordercy królewicza przed oblicze króla. Próbowałeś się stąd wydostać?
Ba, użyłem całego mojego uroku osobistego, ale wszystko na nic. Może zbyt słabo znam ofirski.
Ja nie znam wcale.
Będziemy płynąć.
Pewnie ze 2 tygodnie.
Mogę cię w tym czasie pouczyć.
Erkal! Oriale!
Co on mówi?
Kazał nam się zamknąć.
Zaszło nieporozumienie. Mogę rozmawiać z kapitanem?
El Khaltsokhan. Kalav.
Co?
Milcz, psie. Zabiłeś księcia i odpowiesz za to.
Gileam Valar Kwarvertkene.
Ode mnie zależało, już byś nie żył.
Rewarne rame akaner.
Zemsta nie należy do nas, tylko do króla Annarze.
Borgate je alami.
Przysięgliśmy na honor.
Jak jest, prowadźcie mnie do kapitana.
Wajt alke ul egulat.
Jak?
Elkal!
Weitch. Weitch! Alk il Egelitch!
Elkal! Inkal Avrikel, Urkenglend Auviter. Im Shaval Kolayat.
Chyba coś źle powiedziałem.
Co się stało? Co on powiedział?
Żebyś siedział cicho i że za 2 tygodnie będziesz widział. A potem dodał coś w stylu: zobaczymy, komu wtedy będzie do śmiechu.
Dlaczego? Co powiedziałem?
Że chcesz kapelusz jego ciotki, mniej więcej.
Świetnie.
Daj spokój, nie ma co z nimi gadać. Cały czas tylko gniewnie gulgotają. Strasznie się wtedy nad...
Nie ma tu nikogo, kto mówi we wspólnym?
No i czarodziej, który nimi dowodzi, też trochę zna. Zamiast strzępić język, lepiej zdrzemnij się trochę. Czeka nas długa droga.
Nie chce mi się spać. Za to chciałbym, żeby przyszedł tu ktoś, z kim można się dogadać.
Idzie ktoś.
Witaj, Geralt. Pamiętasz mnie?
To jest on? Niemożliwe.
Pamiętam. Poznaliśmy się w Białym Sadzie. Jesteś...
Gaunter O'Dim, zwany panem Lusterko. Pomogłem ci odnaleźć Yennefer.
A teraz znowu się spotykamy. I wygląda na to, że znowu potrzebujesz pomocy. Słyszałem, że grozi ci stryczek. Poza tym strasznie słabo was tu karmią.
Jeszcze nie próbowałem.
Nie wygląda to najlepiej. Tak jak twoja sytuacja. Mógłbym spróbować cię stąd wydostać. Bo chcesz się stąd wydostać, prawda?
Chcę, ale co ty niby możesz?
Ho, więcej niż myślisz. Pomogę ci, Geralt, ale muszę wiedzieć, że mi się potem odwdzięczysz.
Jasne. Nie ma nic za darmo.
Nie ma. W końcu jestem kupcem. To jak? Chcesz, żebym ci pomógł?
Chcę.
Umowa stoi. Po wszystkim spotkajmy się o północy na rozstajnych drogach pod wierzbami koło wsi. A i dam ci coś, żebyś
Co? Co on zrobił?
Co to?
Znak, że jesteśmy teraz wspólnikami.
Z kim rozmawiasz?
Z nikim.
Nie cierpię pływać. Nigdy nie lubiłem. Buja jak cholera, ja mam chorobę morską. Ech, gdyby tak dało się przespać cały rejs.
O kurde. O fuck. Co jest?
Nie pisałem się na sztorm. Od teraz moja stawka rośnie.
Pomóż nam dotrzeć do Ofiru, a obiecuję, król sowicie cię wynagrodzi.
Co z więźniem?
Mamy go dowieść przed oblicze króla i klnę się na honor, że tak się stanie.
Nie moglibyśmy po prostu przywieźć jego głowy waszemu królowi, tak jak tego drugiego?
Ten drugi utonął i nic nie mogliśmy z tym zrobić. Tego dowieziemy żywego. Poza tym chcę zobaczyć kaźń, którą król dla niego przygotuje.
Jaką karę?
Za królobójstwo grozi kąpiel w smole, obdarcie ze skóry i poćwiartowanie.
Uuu. O kurwa. No to teraz mnie uwolniłeś, pizdę.
Chodźcie, kurwy. Kurwa. Zabił swojego. Gdzie ten jebany mag? Kurwa, jebane tarcze. Tak, zabij go, tak jest. S. Chodź tu, jebany mag. Nie no, kurwa, z nim to będzie trudno. Fuck. No kurwa, co on robi? Do chuja! Ja pierdolę, jakieś sztormy jebane. Boże, ten kurwa dodatek jest bardzo trudny. No ja pierdolę, znowu mi zniknął. No nie wierzę w niego, no. Aha, świetnie. No rób te uniki. No kurwa. Aha. No wstawaj, kurwa, pizdo! 5 lat, kurwa, wstajesz, cioto jebana! No rób unik, kurwa, Geralt, pipo. Piękna śmierć. O Boże. Ja pierdolę. Biorę niedźwiedź ten. Jaki ja to miałem najlepszy miecz, ten. Gdzie ja w ogóle jestem? List do oficy. Trudno, naprawdę trudny jest ten dodatek, w chuj. Skrzynka?
Dobra. Dobra, co tam? Gdzie ja w ogóle jestem? No tu. O północy spotka się z panem Lusterko. Pan Lusterko. Ciekawe. Musi być dobry, skoro jak to się mówi, skoro sztorm zrobił tak se z dupy, o. Dobra, to miała być północ. Co mi to dało za miecze?
Daj tam mnie wszyscy święty spokój.
Wiedziałem, że przyjdziesz.
Jesteś jasnowidzem?
Nie o to chodzi, kim jestem. Pomogłem ci w ucieczce. Wcześniej dzięki mnie znalazłeś Yennefer, więc czujesz, że musisz mi się odwdzięczyć.
Pamiątka, którą mi zostawiłeś, skutecznie mi to przypomina.
Takie jest jej zadanie. A swoją drogą to zabawne, że nawet największe łotry mają wewnętrzną potrzebę, żeby spłacić dług wdzięczności. Ludzie, elfy, krasnoludy, wszystkie rasy. Będziesz mi to musiał kiedyś wytłumaczyć. A skoro już tu jesteś, powiedz, jak ci poszło z Ofirczykami?
Zjawiasz się znikąd, znikasz równie tajemniczo, rozpętujesz sztorm. Kim jesteś? Czarodziejem?
Nie, skąd? Brzydzę się czarami. Od tego prostackiego czary mary znacznie bardziej fascynują mnie prawdziwe, ludzkie historie. Chcę ci jedną opowiedzieć. Zaręczam, że ci się spodoba.
O człowieku gorszym niż inni, podłym, bezwzględnym i z kamiennym sercem. O człowieku, który nie chce płacić swoich długów.
I czemu sądzisz, że mnie to zainteresuje?
Bo tobie też zalazł za skórę. Nazywa się Olgierd von Everec.
O!
Czym ci się naraził?
Zanim to zdradzę, chcę, żebyś miał jasność co do jednej rzeczy. To Olgierd von Everec świadomie i z premedytacją doprowadził do tego, że zabiłeś człowieka, którego być może dałoby się odczarować. Gdyby nie ja, zostałbyś za to stracony. A wiesz, czemu to zrobił? Bo jest zwyrodnialcem, potworem w ludzkiej skórze, który karmi się krzywdą i cierpieniem innych.
W takim razie zastanawiam się, co takiego zrobił tobie.
Zawarłem z nim umowę. Wykorzystałem moje liczne talenty i znajomości, żeby dać mu to, czego zapragnął. A teraz, kiedy przyszedł czas zapłaty, on miga się od uregulowania należności.
Chcesz, żebym odebrał twój dług? Nie jestem zbirem do wynajęcia.
Nie szukam zbira. Szukam kogoś inteligentnego i sprytnego, kogoś, kto nie boi się wyzwań. Kogoś takiego jak ty.
Bierzesz mnie pod włos.
Oczywiście. W końcu jestem wędrownym handlarzem i mogę ci zaoferować wiele ciekawych rzeczy.
Na przykład?
Może to być dostatek dla ciała i duszy. Dzięki mnie nie braknie ci jadła ani picia. Jesteś wiedźminem, więc mogę ci zaoferować najlepszą broń, jaka ci się zamarzy. Twoje ciało będzie sprawne jak nigdy dotąd. Błyskawica nie nadąży za twoją myślą. Twoja jurność oczaruje każdą kobietę. Ale przede wszystkim oferuję ci prawdziwą przygodę. Dzięki mnie przeżyjesz coś, co mogą przeżyć tylko wybrańcy.
Szczodry jesteś. I to wszystko za pomoc w jednej małej sprawie? Niczego więcej ode mnie nie chcesz?
Niczego. Tylko uczciwości.
Mówisz, że jesteś człowiekiem wielu talentów. Czemu sam tego nie załatwisz?
W tym szkopuł. Kontrakt stanowi, że nim przyjdę po swoją należność, muszę spełnić trzy ostatnie prośby von Evereca. Problem w tym, że nie mogę być ich bezpośrednim wykonawcą, a jedynie, jak to nazwać, organem doradczym.
Czyli potrzebujesz jelenia.
Potrzebuję sojusznika. I coś mi mówi, że lepszego niż ty nie znajdę.
Czego ode mnie oczekujesz?
Na początek, że razem ze mną odwiedzisz von Evereca, a potem cóż, będziemy improwizować. Wierzę jednak, że wszystko dobrze się skończy, a potem spotkamy się we trzech i podziękujemy sobie za wspólne przeżycie.
Ta, przejdźmy do konkretu. Ponoć Olgierd ma jakieś trzy prośby.
Zgadza się? Może prosić o trzy rzeczy. Ale o tym, co to będzie, przekonamy się dopiero na miejscu.
No dobra.
Mogę pojechać z tobą do Olgierda, ale nic więcej nie obiecuję.
Tylko o to proszę.
W takim razie zdejmij ze mnie to znamię.
Oczywiście, jak tylko uporasz się z zadaniem. Idź, nie pożałujesz. Spotkajmy się na miejscu, mam jeszcze coś do załatwienia po drodze.
Jakiś dług do odebrania?
Być może.
Być może. No dobra, widzowie. To wszystko wiemy. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, elo.